Sie jeno taki dziki pies. Bo w onym czasie pieski i ludzie nie byli jeszcze ze sobą pobratane. Ten ci to pies, ten ci to pies, ten ci to pies leciał za Panem Jezusem. To docierał do Jego świętych nogów, to za portki złapał, to za kabat rwał. Ale że Pan Jezus był litościwy i krzywdy nijakiemu stworzeniu zrobić by nie zrobił, a mógł go i kijaszkiem przetrącić, albo i zasie samym pomyśleniem zabić. To jeno powiada. Maciupki, maciupki, maści, skiwasz jakieś głodne. Ale pies jak się nieraz wścieczył, że ino kłami chce gryźć brzesze i biegnie za Panem Jezusem. To Pan Jezus się rozgniewał i jeno powiada. Chlebkam ci dał, nie ukrzywdził, a ty mnie jeno gryźć chcesz? O, głupiś mój piesku, głupiś, boś Pana swego nie poznał. Jeszcze ty za to człowiekowi odsłużysz i żyć bez niego nie uradzisz. A piesek jeno podkulił ogon pod siebie, zawył au, au, i pognał w świat cały. Au, au. Przychodzi Pan Jezus po sobie.
I patrzy. A tu ludzie to w tę, to w oną stronę się kolebią. Ktoś z biczem bierze, ktoś inny żertkę z płotu wyjmuje, ktoś zasie i kamienia szuka, a baby w krzyk, a dzieci w bek i wszyscy krzyczą: wściekły pies! Wściekły pies! A pies środkiem drogi, kiedy z nagła roztąpioną ulicą z wywieszonym ozorem wprost ci na Pana Jezusa. O, nie uląkł ci się Pan nasz, nie, jeno wiedział, że to ten sam piesek, co go w borze spotkał. To jeno powiada: Ojcze, pójdź ze mną, bezpieczniejszyś ty przy mnie, niźli w borze. Okrył go świętą kapotą i do ludzi powiada: nie zabijajcie go, ludzie, wszak to też stworzenie Boże, a biedne jest, zgonione, głodne i bezpańskie. Ale ludzie, ale ludzie, ale ludzie jęli krzyczeć, jęli wrzeszczeć, że to zwierz dziki i wściekły, że już ich wiela gąsek i owieczek wyżarł i bez chwila w pole nie wyjdzie i zabić go trzeba, konieczno, konieczno, konieczno! Chcieli go siłą spod Pana Jezusowej kapoty wyciągnąć, to się Pan Jezus rozgniewał i jeno powiada: to się łajdosy i pijanice psa boita, a Pana Boga to się nie boita? I dalej im powiada, że są łajdusy, że przyszli jeno na odpust a nic, jeno chleją, w karty grają, pokuty nie czynią i karty są jedne dla drugich, czyli kara ich nie minie. To powiedział i już miał odchodzić. Ale już go naród poznał i kiej nie rygnie na kolana, kiej nie rygnie płaczem, kiej nie pocznie skamleć. Ustań z nami, Jezu Chryste! Ustań, ja to ci wierne będziemy, kiej ten pies. Pies! Łukasz, ale ustań, ustań! I tak jęczeli, Tak skomleli, że zmiękło serce Pana naszego. Ostał z nimi parę pacierzów. Rozgrzeszał, nauczał i błogosławił wszystkiemu. Kiej już odchodził,